Patrzę na was, głodnych, przerażonych, przyciskających dzieci do piersi. Cesarz Emhyr wprowadził swoje legiony na nasze ziemię. Oblega każdą twierdzę stąd, aż po góry Sine. Wściekły i wygłodniały wciąż gryzie i kąsa. Ludzie północy, stoicie nad przepaścią. Wasi królowie was zawiedli, więc zwracacie się do bogów. A jednak nie błagacie o przebaczenie. Nie posypujecie głów popiołem. Zamiast tego lamentujecie. Pytacie, czemu bogowie nas opuścili. Musimy wrócić na drogę, którą porzuciliśmy dawno temu. W przeszłości nasz świat przeplatał się z innymi w procesie, który uczeni nazwali koniunkcją sfer. Bogowie pozwolili wedrzeć się tu nieczystym siłom. Pokłosiem tego kataklizmu jest nikczemna siła zwana magią. A jednak nie wygnaliśmy jej. Zamiast tego studiujemy jej niegodziwe arkana, by zdobyć władzę i bogactwo. A co z potworami u naszych drzwi? Ohydnymi reliktami koniunkcji sfer? Trollami? Trupojadami? I wilkołakami? Czy podnosimy przeciw nim oręż? Czy raczej zrzucamy ten ciężar na innych? Na tak zwanych wiedźminów? Porzucone dzieci, szkolone, by używać mrocznej magii, zmutowane za pomocą bluźnierczych rytuałów. Wysłani do walki z potworami, nie potrafią odróżnić dobra od zła. Blady płomień człowieczeństwa, który kiedyś w nich płonął, już dawno zgasł. Z każdym rokiem jest ich coraz mniej, to prawda. Ale kilku wciąż przemierza nasze ziemię, przelewając krew za pieniądze. Po dziś dzień swym istnieniem przynoszą nam hańbę. Północ krwawi, chłostana biczem wojny. To kara bogów za nasze grzechy.
Nie zapominajmy też o okrutnej pladze spoza naszego świata. Wszak dziki gon galopuje po niebie w każdą pełnię. Mroczni jeźdźcy porywają w nieznane nasze dzieci. Niektórzy mówią, że to zwiastuje drugą koniunkcję. Czy damy radę powrócić na drogę światłości? Czy znajdziemy siłę, by wygnać czarodziejów z naszych królestw? Zjednoczyć się wokół ciepła wiecznego ognia? Bliski jest czas miecza i topora. Tej wojny nikt za nas nie wygra. Bliski jest czas szaleństwa i czas pogardy.
Dobrze wiesz, że mnie to nie bawi.
Nie miałam zamiaru cię rozbawić, tylko pośpieszyć. Jest już południe. Obiecałeś Ciri, że z nią poćwiczysz. Idź już, zanim Vesemir zanudzi ją na śmierć tymi swoimi rycinami.
No to na razie.
No, na razie.
Hej, cześć, siemano wam wszystkim w pierwszym odcinku z Witchera trzy. Ja jestem Blacky i zaczynamy grę. Grę zaczynamy od samouczka, wszystkie samouczki po kolei będę przechodził razem z wami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Gra mi chodzi na średnich. Nie widzę za bardzo spadków klatek w tym momencie. Te pierwsze scenki jakieś wywoływały porządne przyciny. Mam nadzieję, że to się już teraz skończy i nie będziemy mieli takich problemów dalej. A i tak to wygląda całkiem wszystko ładnie. Jestem w trakcie upgrade'ów sprzętu, więc nie można się spodziewać po tym, co mam, zbyt wiele. Jeszcze sobie zmniejszę czułość, jeżeli można. Ustawienia sterowania. Czułość myszy to sobie damy zero przecinek sześć może. Tak, jest bardzo szybka. Mam nadzieję, że to wam nie będzie przeszkadzało. Gramy w trybie normalnym. On miał swoją specyficzną nazwę. Chyba miecz i opowieść, czy coś takiego. Nagrywam wszystko kartą do nagrywania AverMedia Lite H D, więc możecie zauważyć, że troszkę będziecie mieli jaśniejszą gamę niż ja. Mam nadzieję, że w postprodukcji to się jakoś dopasuje.
Pomyślałem, że Ciri może jeszcze poczekać.
To niewychowawcze i nierozsądne.
Niestety grafika jest na tyle dobra, że ta pani jest, ta pani jest dość kusząca. Yennefer, bądźmy nierozsądni.
Nie chcę być rozsądny.
Aha, więc to takie buty. Zrobię sobie makijaż, a ty skończ trening i wróć do mnie.
Ze wszystkich kobiet, które poznałem, tylko ty malujesz się idąc do łóżka.
A poznałeś ich dużo?
Czy to ważne? Przy każdej zawsze myślałem tylko o tobie.
Dobrze skończył, niepotrzebnie marudził, bo nie wiem, co przy tej pani można marudzić.
Tak. Next genowa kobieta. Rzadko mnie takie widoki w grach e, aż tak interesują. Był chyba najtrafniejszy dobór słów. Wiedźmińskie zmysły. Tutaj możemy użyć znaku. Jak się używa? Aha, E. Większość interakcji jest chyba pod E. Gaśmy im tu ogień. Tutaj coś, klucz i drzwi, tak. Bierzemy klucz. Tutaj jeszcze coś jest. A.
Bes i Agrest, oczywiście.
<clears throat>
Geralt, nie grzeb mi w kosmetykach.
Przepraszam, Yennefer, już nie będę. Zdecydowałem się grać na klawiaturę i mysz ze względu na wygodę. Według mnie moja umiejętność opanowania pada jest zbyt za mało zaawansowaną, żeby móc tu coś ogarnąć.
Kończy ci się sok.
Mhm, wiem. Mógłbyś trochę przynieść, jak skończycie trening.
Przepraszam.
Cholera, jednak ładna ta nasza przełęcz.
No to chyba oczko od twórców gry. No, na tej jakości nie jest to za szokująco piękne, a i tak jest niczego sobie. No, jak się ma słaby sprzęt, trzeba cierpieć. Ja mam grafikę G T X pięćset siedemdziesiąt, więc i tak nie jest tak źle, ale mam nadzieję, że w przyszłości zupgrade'uję do dziewięćset serii. Będzie już cudownie. Łatwiej się chodzi w ogóle, jak się ma ten tryb wiedźmiński odpalony. Wiedźmiński zmysł. Jakoś biegać można? Coś tu na dole jest. Geralt, wygadaj się, bo scenkę mamy.
Stary wiedźmin mocno śpi, a Ciri gdzieś zniknęła.
<clears throat>
Zdaje się, że woli praktykę od teorii.
Yy. Co?
Pobudka, mistrzu. Takie nudne te lekcje, że sam usypiasz?
Cholera. Przymknąłem oczy tylko na chwilę, jak robiła notatki z Guli i Alguli.
Też bym zwiał.
Dałeś jej tę cegłę? Nic dziwnego, że zwiała.
Jan z Brugge nie miał lekkiego pióra, prawda? Ale za to był rzetelny. Nie to, co te głupoty, które się teraz drukuje. Pewnie poszła na wahadła, co?
Teraz się uczymy o wampirach ze zmierzchu.
A tyle razy jej mówiłem. Nie trenuj sama, bo tylko utrwalasz błędy. Przyprowadź naszą pannicę na dolny dziedziniec. Skoro chce poćwiczyć, proszę bardzo.
No pewnie ją rozpuścili trochę, skoro on usypia.
Rozpuściliśmy ją trochę.
Jakie rozpuściliśmy? Ja od początku mówiłem, że Ciri trzeba surowej ręki.
Mówiłeś, zgadza się, ale dałeś jej sobie wejść na głowę, jak my wszyscy.
No dobrze, nie jestem bez winy, ale czas z tym skończyć.
Oni obaj tacy fajni poszatkowani są.
Natychmiast. Zabijanie potworów to nie żarty. Ciri musi to zrozumieć, jeśli ma zostać jedną z nas.
Rozumiem.
Widzimy się na dole.
Przepraszam, ona miała opaskę na oczach? Tam
Źle. Teraz już wiem, czemu tak rwałaś się do ćwiczeń. Cięcie!
nie widzę. Tak, ma opaskę na oczach. No. Ja bym to zrobił lepiej.
Nie jesteś w cyrku. Piruet. Źle. Postawa.
Spokojnie mi tak też szło na początku, nie martwcie się.
Starczy. Zejdź.
Saltem?
Wow.
A jak myślisz? Dobrze.
No to było dla mnie spostrzegawcze już teraz.
Możesz zdjąć opaskę.
Było to z opaską.
Masz nad czym pracować. Refleks wciąż słaby.
Może jak na Wiedźmina.
Myślisz, że utopiec albo strzyga da ci fory, bo nie przeszłaś wiedźmińskich mutacji? No ale bardziej niż strzygi bałbym się Vesemira. Zlekceważyć jego polecenie.
No, no.
Nierozsądne.
Ojej no, ta książka była strasznie nudna.
Wiem, ale ty wiesz, że to żadna wymówka.
Spoko, ziom.
Przepraszam, to się nie powtórzy.
Przeprosiny wystarczą, lepiej, żeby tak było. Gdzie ty się tam patrzysz? Patrz się na mnie, jak do ciebie mówię. O.
Lepiej, żeby tak było. Vesemir powiedział, że jak jeszcze raz to zrobisz, każe ci zjeść miskę ślimaków.
Nie, tam bez skorupek gładziej wchodzą.
Bez skorupek.
Fuj!
No właśnie, więc lepiej bądź grzeczna.
Spoko.
Chodź, poćwiczymy zresztą na dole.
Jasne, bo tu mi chodzi o samouczek.
Idziemy przez mury.
Pewnie, że przez mury. Jesteś w wiedźmińskiej szkole czy na wczasach?
Print, lewy shift, skocz spacja.
Chyba jak spadniesz.
Brzmi logicznie. Drabinę E. Dobra. Można szybciej W wchodzić po drabinie, ok. Skaczemy. I skaczemy. I skaczemy. I biegniemy, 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 biegniemy. No będziemy pierwsi.
Co ci mówiłem o oddychaniu? Od razu przez usta, w rytm kroków.
A tam brzmi jak orangutan. O kurczę, zdrowie się za takie skoki traci.
Ciri, bez wygłupów.
No w sumie logiczne. Realność gry, kurczę, rośnie. Chodź, chodź, chodź. E, no E, no nieważne. E, ale tu ładnie. Okej. Okay. Ej, o. Widzę, że tam jest pewnie coś ukrytego. A nie, nie da się. Tu się jakoś nie da tam wejść? A, raczej nie. Dobra. I w dół. Ej, bo nas wyprzedza. O.
Wygrałem.
Bo masz dłuższe nogi. Jak już będę duża, to ci pokażę.
Co mi pokażesz, jak będziesz duża? O! Ciri! Chyba każdy widział ten zwiastun tej gry. No, Geralt, to już ja, ja bym poczekał. Chociaż Yennefer, dobra.
O, ale Vesemir ma minę.
Dobra.
Czego się spodziewałaś?
Ten to ma życie. O, panowie też mięs, mięsne twarze mamy. Klub jakiś.
Masz coś do powiedzenia, moja panno?
O.
Że bardzo cię przepraszam, wujku Vesemirze.
Młoda krew rwie się do ruchu, rozumiem, ale w starciu z potworem wiedza jest równie ważna jak srebrny miecz. Musisz choćby umieć odróżnić Algula od gula.
Po pręgach niczym u Pantera Tigris w Zerikanie żyjącej i Fizes niezdrowo bladej.
<clears throat> No, czyli jednak przeczytałaś ten rozdział, ale i tak powinnaś była zapytać, czy...
Przecież spałeś, wujku Vesemirze.
Nie odwracaj kota ogonem. W sumie zrobiła, co miała zrobić i później poszła na mury. To nie będziemy już mówić typowego nie pyskuj, jak rozmawiasz z dorosłymi. Tylko pójdziemy w... Mogłaś powiedzieć.
Czemu od razu nie powiedziałaś, że zrobiłaś zadanie?
Nie wykorzystuj przewagi przy pierwszej okazji, tylko wtedy, kiedy da najlepszy efekt. Wujek Vesemir tak mówił.
No, pojętna z ciebie uczennica. Niezbyt grzeczna, ale za to pojętna. Dobra, dość gadania. Geralt w parze ze mną, Lambert ze Skelem, Ciri z kukłą.
Znowu?
Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz.
Tak się mówi do kobiet. Nie wybrzydzaj, tylko łap za miecz.
Jak myślisz? Powinniśmy wpierw powtórzyć z małą podstawy, czy zaczynamy od razu trening dowolny?
Podstawy. Lepiej przećwiczyć podstawy.
Lepiej przećwiczmy podstawy. Podobno praktyka czyni mistrza. A jej daleko choćby do poziomu nowicjusza.
Ty nie bądź tak zaraz hej hop do przodu. Jak ona ci pokaże, to będziesz inaczej mówił. Spacja, miecze, okej.
Wyciągnij miecz, Geralt!
Naki, okej. Wyciągnij miecz, to się miecz wyciąga czym? Jeden. Z zaznaczamy cel.
Szybkie cięcia. Raz, dwa, trzy! Mocne uderzenia. Nie oszczędzaj się! Nigdy nie prostuj łokcia przy uderzeniu, młoda panno. Który następny?
Lewy shift.
Co ty wyrabiasz?
Trzymając lewy shift. A.
Geralt, nie popisuj się.
Nigdy się nie nauczysz.
Czekaj, aż zaatakuje.
Postawa, Ciri. Pamiętaj o pracy nóg.
Yy, prawo i naciśnij alt, ok. No tak, aha, okej. No atakuj, atakuj, atakuj. Ale ładne są te stopy.
Teraz parowanie. Ciri, patrz, pod jakim kątem Geralt trzyma miecz.
O Wiedźmin, czyli tak.
Co ja mam blokować?
<laughs> W sumie masz rację.
Walczę z głupią główką.
Ćwicz na sucho.
O, ci panowie coś ci tam rozochocają. Naciśnij tuż przed atakiem, wykonać kontrę. Okej. Przez przypadek to zrobiłem.
Riposta. Cios, odpowiedź.
Okej. Atakuj. O, fuck. Jestem oba naraz. Okej.
A masz! Cięcie w tętnicę!
No dalej.
On ma jakiś kurczę level combo. Ten gość. Vesemir.
Na koniec, młoda panno, pokażemy ci parę wiedźmińskich znaków.
Tap.
Zacznijmy od Quen.
Dobra. Yrden. Tu mam zaznaczony. Kurczę, zaznacz używając... To jest niewygodne tutaj zmienianie tego myszką. No. Powinno być jakiś, nie wiem.
Quen nazywa się czasami wiedźmińską tarczą, Ciri. Zaraz zobaczysz czemu. Stary już na tu jestem.
Dobra, teraz co bierzemy? Abym go ardem pocisnął, albo igni, podpalimy. A, sorry.
Rzuć igni, Geralt, aż polecą iskry.
A, czyli dobrze wybrałem w sumie. <laughs> Ku.
Widzisz? Gdyby nie chronił mnie Quen, zająłbym się ogniem.
Ale kurczę, jak wygląda świetnie ten Igni. Jest art.
Aard, Geralt! No dalej!
Yrden, art pierwszy tu. Bum.
Patrz, Ciri. Aard każdego wytrąci z rytmu.
Dobra, po dwa razy.
Kolejna akcji! Psia krew, nie cierpię tego.
Ale on tak szybko, fajnie wygląda ten ruch ręką. Zobaczcie sami,
Ah, Akcji potrafi zamącić w głowie.
jak on to rusza. Czat. Yrden.
Teraz Yrden. Pokaż jej, Geralt.
Yrden, dobra. Magiczna pułapka. Wow.
Widzisz, Ciri? Choćbym chciał, nie mogę się teraz ruszyć.
O, prawie ci się nie udało, kurde. Oszuście ty.
Rzuć petardą. Bez obaw, Ciri. Quen wytrzyma wybuch.
Ona się pewnie nie obawia, by cię pozbyła. Odsuń się i rzuć petardę, wciskając kółeczko. Mam cisnąć? O. Okej. O, granatami rzucamy. Smoki trzeba rzucić. Aha, trzeba tutaj, żeby tam gdzieś wylądował. Schowaj miecz wciskając C. Okej.
Dobra, starczy.
Jest git. O, fuck.
Trening dowolny.
Waflu ty. Uderzyłeś mnie w twarz. Ha! Pokazałaś mu. <laughs> Akurat.
No, pokazałaś mu, dziewczyno.
Ciri, złaź stamtąd.
Ale cicho są dialogi w tych scenkach. Coś jest nie tak.
Ha, aż to mała diablica.
Błędy everywhere.
Jak tylko wróci, wyczyści wszystkie miecze w Kaer Morhen.
Znalazłaś ten hełm? Ciri!
Uciekła. A sprytna.
Postaram się, żeby nie zabrakło ci mieczy do polerowania.
If you know what I mean.
Co to?
Tam ktoś jest? Czemu zaczęło za zaczął padać śnieg?
Vesemir!
Vesemir. Wow. Tego gościa kojarzę stąd.
Czekałem na ciebie, biały wilku. Nie!
Droga do Wyzimy w, Terme, w Temerii.
W porządku?
Super.
Miałem koszmar.
O czym?
Długo by mówić.
Do świtu jeszcze chwila.
Brzmi, jakby to było dużo później, patrząc na wygląd obu panów.
Mamy czas.
Ale nic, ten dialog będziemy przechodzić już w następnym odcinku. Możecie się go spodziewać jak najszybciej, kiedy dam radę go wrzucić. Więc dzięki, to by było tyle na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba pomysł takiej serii. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie. Ja byłem Blacky i to jest Wiedźmin trzy Dziki Gon. Ciao!